Moi drodzy, na początku chciałem bardzo gorąco podziękować i pogratulować, że kiedy rusza procesja, tak pięknie śpiewacie i dzieci, i dorośli. To świadczy o tym, że te nasze roraty, gdzie odkrywamy tajemnice, wielkie tajemnice, dają nam do myślenia i faktycznie sobie uświadamiamy, dla kogo śpiewamy i z kim rozmawiamy. To jest właśnie to piękne, to jest to właśnie, co miało przynieść owoc tych naszych rozważań tegorocznych rorat. Także jeszcze raz gratulujemy, bo słyszymy, że pięknie naprawdę i śpiewacie, i odpowiadacie, i dzieci, i dorośli. A powiedzcie mi, czy my odkrywamy tajemnice, czy skarby?
Tajemnice.
A czy są w Kościele skarby?
Tak.
Właśnie. Więc można powiedzieć, że poniekąd odkrywamy i tajemnice, i skarby, które są w Kościele. Po drugie, tak wam muszę troszkę was zmartwić, że do końca nie poznamy tych tajemnic. Dopiero w niebie tam, moja ojczyzna jest w niebie tam, tamte tajemnice poznamy dogłębnie i w 100%. Tutaj troszeczkę tak staramy się, my księża, ksiądz Mariusz, ksiądz Dawid, ja, żeby wam przybliżyć oczywiście, co się dzieje w Kościele, a tak naprawdę do końca tego też nie zrozumiemy, bo czasami są różne ograniczenia. My wiemy, że odkrywamy skarb, jakim jest Eucharystia. A czy znamy jakieś inne jeszcze określenia na Eucharystię, na to słowo, które my mówimy Eucharystia? Są jeszcze inne określenia. Czy znacie jakieś inne jeszcze określenia mówiące o Eucharystii?
Msza święta.
Pięknie, msza święta. Nieraz mówimy tak, idę do kościoła na mszę świętą. A to jest najmłodsza nazwa Eucharystii. Bo to słowo msza święta wzięło się stąd, że wiemy, że dawno temu, może nie tak dawno jeszcze, ale w kościele obowiązywał język łaciński. I kiedy ksiądz kończył mszę świętą, to mówił ite missa est. Missa znaczy pożegnanie. Więc ksiądz powiedział, idźcie, liturgia zakończona. Żegnam was, idźcie teraz do swoich domów i dzielcie się tym, co się działo w kościele na mszy świętej. Więc słowo msza święta wzięło się od słowa missa. Nie pomylić z miską, tylko missa to jest pożegnanie. I my idąc z kościoła, pożegnaliśmy się tutaj z Panem Jezusem, ale niesiemy Go w sercu i idziemy do naszych domów, do naszych rodzin, do naszych znajomych, przyjaciół, żeby nieść Chrystusa. Idźcie w pokoju Chrystusa. Tak się kończy msza święta. Dobrze, inne określenie na Eucharystię.
Komunia.
Komunia, czyli wspólnota i zjednoczenie. Kiedy ja przyjmuję ciało Pana Jezusa, to jestem z Nim zjednoczony, sklejony. Dobrze, co jeszcze możemy powiedzieć? Jakie inne określenie na Eucharystię, na mszę świętą?
Spowiedź.
Spowiedź jest też potrzebna, to jest drugi biegun mszy świętej. Tam jest ksiądz Mariusz, teraz siedzi ksiądz Infułat. Właśnie czekają na to, żeby każdy z nas w 100% mógł uczestniczyć we mszy świętej, czyli oczyścił swoje serce, ale spowiedź jest to ten drugi biegun mszy świętej. Ale jakie jeszcze inne określenie możemy oddać za pomocą Eucharystii?
Przemienienie.
Przemienienie. O tym przemienieniu będzie mowa jutro, ale faktycznie na mszy świętej dzieje się przemienienie. Ale jakie jeszcze inne określenie?
Nabożeństwo.
Nabożeństwo, wyjątkowe nabożeństwo. Ale wam powiem, moi drodzy, że pierwszą nazwę, która była w pierwszych wiekach, to była jaka nazwa Eucharystii? No, łamanie chleba. Moi drodzy, Pan Jezus w wieczerniku połamał chleb. Do Emaus, jak szli uczniowie, dwóch, szli z Panem Jezusem i dopiero poznali Pana Jezusa przy łamaniu chleba. Podczas Eucharystii, można powiedzieć. Oczywiście jeszcze możemy powiedzieć najświętsza ofiara, uczta, wieczerza, więc tych określeń mamy bardzo dużo. Moi drodzy, odkrywamy kolejne tajemnice, kolejne skarby. Już odkryliśmy różnych przedmiotów w Kościele, bardzo dużo już znamy. Możemy zgłębiać te różne rzeczy, które są w Kościele, w świątyni. Ale chciałbym jeszcze zatrzymać się dzisiaj, moi drodzy, nad taką symboliką gestów i postaw. Kiedy spotykamy się z Panem Bogiem, jesteśmy na mszy świętej, to ma się modlić nasze całe ciało. Nogi, ręce, serce, oczy, uszy, usta, głowa. Dzieci takie powiedzenie znają. Ręce, nogi, ciało, aby nam się modlić chciało. Właśnie naszą postawą zewnętrzną, to co się kryje w środku, jest również, moi drodzy, ciało. I musimy się skupić na tym, czy nasze nogi się modlą, serce się modli, oczy się modlą, uszy, usta, głowa. Jakie postawy znamy podczas mszy świętej?
Klęczenie.
Czyli tak, właśnie postawa klęcząca. Moi drodzy, jest to postawa uniżenia, uwielbienia. Pan Jezus, jak się modlił w Ogrójcu, to klęczał i modlił się do swojego Ojca, z Nim rozmawiał. Jaka jeszcze inna postawa?
Stojąca.
Stojąca. Kochani, to symbolizuje szacunek. Jak na przykład jak byliście w szkole i do klasy wchodził nauczyciel, albo wchodził pan dyrektor czy pani dyrektor, no to wtedy uczeń wstawał. Szacunek dla drugiej osoby. Więc tak samo, moi drodzy, ta postawa stojąca to jest szacunek do Pana Jezusa. Ale również jest to postawa Chrystusa zmartwychwstałego. Jak Jezus zmartwychwstał, to był w postawie stojącej. Po drugie, Żydzi, jak opuszczali Egipt, byli w niewoli. Pamiętajcie, że były plagi egipskie i opuszczali Egipt w pośpiechu, to oni spożywali paschę na stojąco. I ta postawa stojąca wyraża wyjście z niewoli do wolności. Jaka jeszcze inna postawa?
Siedząca.
Siedząca, taka zasłuchanie, skupienie. Łatwiej nam się skupić. Taka postawa na przykład była, kiedy Pan Jezus odwiedził Marię i Martę, to Marta biegała po kuchni, chciała przygotować posiłek, a Maria co zrobiła? Usiadła u stóp Pana Jezusa i słuchała, co Jezus do niej chce powiedzieć. Zasłuchanie. Postawa siedząca. Jaka jeszcze postawa nam została?
Kucająca.
Tak jest. Czasami się zdarzy, że coś kuca, ale takiej postawy raczej rzadko przyjmujemy, ale czasami się zdarza, że faktycznie jak na przykład byłoby mokro na posadzce, no to wtedy trzeba zrobić tak, żeby faktycznie nie zmoczyć naszych spodni, kolan i tak dalej. Być może czasami trzeba tak sobie poradzić, ale w sercu klęczymy, prawda? Też jedna postawa nam została.
Leżąca.
Pięknie, leżąca. Kochani, rzadka postawa, ale wiecie, że jak na przykład mamy Wielki Piątek i ksiądz idzie do ołtarza, to jest postawa leżąca, krzyżem. Przebłaganie Pana Boga za grzechy. My, kapłani, jak przyjmujemy święcenia kapłańskie, to też na przykład leżymy i śpiewana jest litania do wszystkich świętych. Dobrze. A teraz jeszcze gesty. Zobaczcie, to, co kryje się czasami wewnątrz, w nas, wyrażamy na zewnątrz. Na przykład takim gestem może być pomachanie, uśmiech, może być mrugnięcie okiem, może być na przykład rodzic całuje dziecko, dziecko rodzica, może być na przykład przytulenie. A czy są takie różne gesty w Kościele na nabożeństwach na mszy świętej?
Podawanie sobie ręki.
O właśnie, na przykład jak był znak pokoju dawniej, no teraz jest to trudne, bo przy tej naszej pandemii, która no niestety tutaj również nam pokrzyżowała różne plany, no to spowodowało, że teraz tylko przez skinienie głową. Więc skłon głową to jest pewien gest. Bicie się na przykład w pierś, moja wina, moja wina, moja bardzo wielka wina, to jest też pewien gest. Może być na przykład gestem, co jeszcze może być?
Znak krzyża?
No to jest tak, znak krzyża też by mógł być takim gestem, dlatego robimy go pięknie, żeby wyrazić naszą wiarę. Ale jeszcze co możemy?
Uklęknienie.
Tak, przyklęknięcie. Przyklęknięcie, moi drodzy, jest również postawą uwielbienia, uniżenia. Natomiast, moi drodzy, często nasze ręce, my na mszy świętej nieraz nie wiemy, co zrobić z naszymi rękoma. Więc ręce, kochani, mają bardzo ważną rolę. Można je złożyć. To jest taki po prostu gotycki znak, prawda, że w ten sposób to jest na gotycki sposób składanie rąk. Może być romański, czyli zaplecione palce. Więc kiedy ja mam ręce złożone, to w średniowieczu sługa, wasal w ten sposób wkładał swoje ręce w ręce króla i obiecał królowi, że będzie mu poddany, że będzie mu ufał, a król mówił, że będę cię brał w obronę, będę cię ochraniał, będę ci pomagał. My tak samo, moi drodzy, podczas modlitwy, jak mamy ręce złożone, to jakbyśmy wkładali nasze ręce w ręce Pana Boga i mówili: Panie Boże, ufam Ci, wierzę w Ciebie, a Ty mnie chroń i broń. To, co dzisiaj w psalmie śpiewaliśmy. Biedak zawołał i Pan go wysłuchał. Więc my, jako ludzie biedni, pokorni, chcemy właśnie te nasze ręce złożyć w ręce Pana Boga. Na przykład ręce ksiądz obmywa. Wczoraj wam mówił ksiądz Mariusz o ofiarach. W pierwszych wiekach było tak, że ludzie przynosili do ołtarza różne dary. Na przykład ziemniaki, jabłka, jakieś owoce. I one czasami były brudne. Ksiądz je dotykał, prawda, więc ręce miał brudne, więc przed posiłkami na przykład Żydzi często myli ręce. Idąc do kościoła, do świątyni, myli ręce. Więc takie duże misy zawsze były przed świątynią, żeby sobie ręce mogli umyć. I my również te ręce myjemy, zwłaszcza tutaj ksiądz, tego może nie widzicie, bo wy wtedy śpiewacie przy ofiarowaniu, ale właśnie ręce są myte. Również ręce są rozłożone.
Ksiądz rozkłada ręce. Dlaczego? Zobaczcie, jak dziecko na przykład jest małe, to wyciąga swoje ręce do rodziców. My też jesteśmy czasami bezradni, mamy różne sprawy, problemy, to chcemy nasze ręce do Boga wyciągnąć i rozłożyć je. Panie Boże, popatrz, jestem bezradny, Ty możesz mi tylko pomóc. Albo na przykład, pamiętacie historię może Mojżesza, który wzniósł ręce do góry, gdy Izraelici walczyli z Amalekitami. Kiedy miał ręce w górze, to kto wygrywał? Izraelici czy Amalekici?
Izraelici.
Pięknie, Izraelici. A kiedy już był zmęczony, ręce opuszczał, to wygrywali przeciwnicy wtedy, Amalekici. Moi drodzy, więc nasze ręce w górze to jest wzmocnienie naszej modlitwy. Taka właśnie modlitwa, postawa oranta, ręce wzniesione. I również mogą być ręce nałożone. Na przykład biskup nakłada ręce podczas bierzmowania na kandydatów, albo na przykład jak są święcenia kapłańskie, to również biskup nakłada ręce. Ksiądz też wyciąga ręce, nakłada, wzywa Ducha Świętego, mówi: uświęć te dary, wyciąga ręce. Więc tych gestów, zobaczcie, jest bardzo, bardzo też dużo. Dobrze, a teraz, moi drodzy, bo tutaj przynieśliśmy też dużo takich dzisiaj też rekwizytów. Zobaczcie, my, żeby odkryć pewne tajemnice, pewne skarby, to trzeba wejść do kościoła w pewnych takich okularach, w okularach wiary. Sobie wyobrazić, że tutaj będzie się rodził Pan Jezus. Wczoraj wam mówił ksiądz Mariusz, że podczas ofiarowania przynosi się do ołtarza chleb i wino oraz wodę. I teraz chleb to jest hostia na tej patenie. I kiedy, moi drodzy, sobie pomyślimy o Betlejem, co to jest Betlejem? To jest miejsce, gdzie narodził się Pan Jezus. A Betlejem co oznacza? Dom, dom chleba. Dom chleba. I zobaczcie, mamy chleb na ołtarzu? Mamy. I podczas najważniejszej części mszy świętej, przeistoczenia, przemienienia, rodzi się Pan Jezus. Czyli można powiedzieć, że nasz Kościół jest Betlejem. Jest chleb i rodzi się Pan Jezus na ołtarzu. A co mamy w kielichu? Wino. I ksiądz Mariusz też mówił wczoraj, że tam się dolewa niewielką część, kroplę wody, prawda? Zobaczcie, wino znaczy bóstwo, a woda człowieczeństwo. Pan Jezus jest prawdziwym Bogiem, ale też prawdziwym człowiekiem. Ma dwie natury, boską i ludzką.
I jeszcze jedna rzecz. Ksiądz Mariusz mówił, że możecie ofiarować różne rzeczy Panu Jezusowi podczas ofiarowania. Moi drodzy, święci często widzieli na mszy świętej aniołów. Każdy z nas, i dorośli, i dzieci, mamy swojego anioła stróża. Więc anioł stróż podczas mszy świętej jest przy nas i święci widzieli coś takiego, że wasz anioł stróż bierze naczynie i wasze intencje, które macie w sercu, wasze różne sprawy, problemy, trudności składa do tych naczyń i niesie te naczynia, te serduszka wasze i składa na ołtarzu. Każda osoba wtedy powinna otworzyć swoje serce, swoje intencje, problemy, trudności, zmartwienia, choroby i anioł stróż niesie tą intencję na ołtarz. A jak człowiek się po prostu nie skupi na mszy świętej, myśli o wielu innych rzeczach, czy nie modlą się oczy, serce, rozum, to, kochani, naczynie jest po prostu puste. Dlatego tak ważne jest, żebyśmy mieli intencje. I teraz, moi drodzy, przechodzimy już tak pokrótce do tego, o czym nam powie Maciek, Jadzia i dziadek. Albo nam nie powie. To ja może powiem za nich.
Dziś Jadzia miała jakiś słabszy dzień. Od rana nic się jej nie udawało. Na początku nie wiadomo dlaczego budzik zadzwonił o godzinę później. Oczywiście w pośpiechu zabrakło czasu na poranną modlitwę. Na domiar złego przy śniadaniu kromka z czekoladą wypadła Jadzi z ręki na czyściutką sukienkę. Jakby tego było mało, w szkolnej szatni zawieruszył się jej worek z butami, przez co dziewczynka spóźniła się na pierwszą lekcję. Jak się później okazało, książki w plecaku miała spakowane na środę, a nie na wtorek i w dzienniku pojawiła się notatka o nieprzygotowaniu do lekcji. Co jeszcze może się dziś wydarzyć? Prawie ze łzami w oczach zastanawiała się Jadzia. Po powrocie do domu nie chciała jeść obiadu, ale ze zwieszoną głową poszła do swojego pokoju. Mama oczywiście zauważyła, że coś jest nie tak. Weszła do pokoju Jadzi i zapytała.
Jadziu, co się stało? Dlaczego jesteś taka smutna?
Mamusiu, nic mi się dziś nie udaje. Już nie będę wychodzić z pokoju, żeby nic złego się nie wydarzyło. Nawet nie chcę jeść obiadu, bo pewnie rozbiję talerz albo wyleję zupę.
Ależ Jadziu, nie martw się. W górę serca. Już dość tych zmartwień i czas to wszystko ponaprawiać.
W górę serca? Przecież ja znam te słowa. Na ostatniej zbiórce mówiliśmy o nich, gdy ksiądz tłumaczył nam, co to jest prefacja.
Prefacja? A co to takiego?
Prefacja to taka uroczysta modlitwa, w której wielbimy Pana Boga. Pamiętasz, Jadziu? Zaczyna się dialogiem pomiędzy kapłanem i wiernymi. Pan z wami i z duchem Twoim, w górę serca wznosimy je do Pana. Jest ona pierwszą częścią modlitwy eucharystycznej.
Maćku, gratuluję. Widzę, że nie próżnujesz na zbiórkach.
Bardzo lubię poznawać sekrety mszy świętej.
Jadziu, chyba wiem, co trzeba zrobić, żeby przerwać te wszystkie niepowodzenia. Skoro prefacja to dziękczynienie, to podziękujmy Panu Bogu za to, co dziś było dobrego. Za to, że choć trochę później, ale obudziłaś się cała i zdrowa, że Pan Bóg dał Ci ten nowy, choć pełen doświadczeń dzień, że mamy siebie nawzajem i nawet gdy nam ciężko, nie jesteśmy sami. Jak dużo tych powodów do wdzięczności, mimo że wydawało się, że dzień nie będzie taki udany. Za to dobro uwielbijmy Pana Boga. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu.
Jak było na początku, teraz, zawsze i na wieki wieków.
Jak była na początku, teraz zawsze i na wieki wieków.
Amen.
I w górę serca, smutki na bok i zapraszam na obiad.
Dziękuję, mamusiu.
W górę serca, tak mówił często Jan Paweł II, sursum corda. Moi drodzy, my przychodzimy teraz do trzeciej części mszy świętej. Za nami już liturgia słowa. Wczoraj przeszliśmy od ambony, czyli od stołu słowa do stołu eucharystycznego. I rozpoczyna się trzecia część od ofiarowania darów. I później, moi drodzy, jest właśnie serce mszy świętej, modlitwa eucharystyczna. A skoro modlitwa, to dialog, rozmowa. To, co było powiedziane. Ksiądz dialoguje z wami, z wiernymi. Mówi: Pan z wami. Na nowo sobie uświadamiamy, że ksiądz nam przypomina, tu jest obecny Pan, On jest tutaj. Później co ksiądz mówi? To jest właśnie to, w górę serca. O właśnie, w górę serca, czyli nasze serca, moi drodzy, wznosimy do góry, czyli wznosimy do Boga i chcemy te nasze serca połączyć ze sercem Pana Boga. W górę serca, czyli te serca, które mamy, musimy sobie uświadomić, że musimy połączyć z Bożym sercem. Dzięki składajmy Panu Bogu naszemu.
Sprawiedliwe. I to, kochani, właśnie jest prefacja. I później ksiądz mówi albo śpiewa, zaprawdę godne to i sprawiedliwe i tak dalej. Moi drodzy, dziękczynienie. Prefacja to jest przedmowa. Czyli to jest dziękczynienie Panu Bogu za to, że nas odkupił, że posłał swojego Syna, że nas kocha, że jest obecny pośród nas. Zobaczcie, my często na mszy świętej mówimy dzięki, dzięki, dzięki. Zaśpiewaliśmy chwałę na wysokości Bogu, a na ziemi pokój ludziom dobrej woli. Dzięki Ci składamy było. Jak lektor przeczytał oto Słowo Boże, co powiedzieliśmy? Bogu niech będą dzięki. Kiedy jest na przykład, moi drodzy, tutaj dzięki składając Pan Jezus mówi, prawda, że uświęć te dary. Więc to słowo dzięki często się na mszy świętej dziękuję pojawia. Zatem dziękujmy Panu Bogu, mimo różnych zmartwień i trudów i problemów, które mamy. Bo każdy ma, i dzieci mają, i dorośli, każdy. I jeszcze koniec, moi drodzy, jedna rzecz. Jak Pan Jezus uzdrowił trędowatych, chorych, 10, to ilu przyszło podziękować?
Jeden.
Tylko jedna osoba. Tylko jedna osoba. I Pan się pyta, Pan Jezus, a gdzie pozostałych 9 osób uzdrowionych? Więc my doceńmy to, co mamy i dziękujmy Panu Bogu, bo w niedzielę mogliśmy, moi drodzy, usłyszeć słowa świętego Pawła, który tak powiedział. Święty Paweł w niedzielę. Zawsze się radujcie, nieustannie się módlcie, w każdym położeniu dziękujcie. W każdym położeniu. I na koniec, kochani, jest hymn święty, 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 a powiedzenie trzy razy święty oznacza najświętszy. W religii żydowskiej, tak to było w tradycji żydowskiej, że powiedzieć najświętszy, to się mówiło trzykrotnie słowo święty. W języku polskim troszkę inaczej, bo mówimy święty, świętszy, najświętszy. A w hebrajskim języku jest święty, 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 czyli najświętszy Bóg. A ciąg dalszy, moi drodzy, to już jutro.